Cześć, z tej strony Olga. W sobotę, 21 stycznia, wybrałam się z słupowym mikrofonem na akcję diagnostyczną i profilaktyczną zorganizowaną przez Studenckie Towarzystwo Diagnostów Laboratoryjnych wraz z innymi organizacjami studenckimi i kołami naukowymi naszej uczelni z diagnostą po zdrowie. Pojawiłam się tam, żeby dowiedzieć się, czym zajmują się nasi studenci na takiej akcji.
Jestem Kinga Wojda, jestem prezesem Studenckiego Towarzystwa Diagnostów Laboratoryjnych i już kolejny raz organizujemy akcję w galerii z okazji Dnia Babci i Dziadka, która się nazywa Z diagnostą po zdrowie Dzień Babci i Dziadka. Wpadliśmy na ten pomysł, ponieważ wiemy, jak ważna jest profilaktyka i mamy nadzieję, że właśnie dzięki takim akcjom promocyjnym zachęcimy społeczeństwo, nie tylko te starsze, ale również w każdym innym wieku do badań profilaktycznych. Oprócz akcji w styczniu, która ma teraz miejsce, organizujemy również ogólnopolską konferencję, która się odbywa w maju, Wschodząca Diagnostyka, ogólnopolska konferencja studentów medycyny laboratoryjnej i młodych diagnostów. Teraz już będzie miała miejsce 9. edycja. Oprócz czego z okazji Dnia Diagnosty Laboratoryjnego organizujemy akcję profilaktyczną również w galerii Z diagnostą po zdrowie. A oprócz czego spotykamy się jako nasze stowarzyszenie na różnych spotkaniach walnych, gdzie mamy okazję posłuchać i zdobyć wiedzę od innych diagnostów czy naszych asystentów z uczelni.
Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj tutaj z Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, z kierunku ratownictwo medyczne. Na dzisiejszym spotkaniu rozmawiamy i prowadzimy profilaktykę społeczną z zakresu pierwszej pomocy przedmedycznej. Uczymy, jak pomagać niemowlakom, dzieciom w wieku dojrzewającym oraz osobom dorosłym w stanach zagrożenia życia i zdrowia oraz pokazujemy wyposażenie apteczki medycznej.
Więc my jesteśmy ze Studenckiego Towarzystwa Diagnostów Laboratoryjnych i dzisiaj właśnie na akcji na naszym stanowisku wykonujemy pomiary glikemii przygodnej, pomiary saturacji krwi. Mamy również obok kącik dla najmłodszych, gdzie mogą ułożyć różne puzzle i możemy im pokazać również, jak przebiega pobieranie krwi i do jakich probówek jest pobierana właśnie krew. I akcja cieszy się dużym zainteresowaniem i powodzeniem.
Dzień dobry. Jesteśmy studentkami drugiego roku kierunku lekarsko-dentystycznego i zebrałyśmy się tutaj w galerii, aby uświadomić ludzi, dorosłych zarówno jak i dzieci, jak prawidłowo dbać o higienę jamy ustnej, przeprowadzić instruktaż higieny jamy ustnej, zrobić przeglądy, a także troszkę się pobawić z dziećmi, też ich przy tym zabawiać i uczyć.
Jesteśmy studentami Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku z kierunku farmacja. Działamy w Polskim Stowarzyszeniu Studentów Farmacji i teraz zajmujemy się pomiarem ciśnienia.
Cześć, dzisiaj się zajmujemy samobadaniem człowieka, naszego ciała i dokładniej piersi i jąder. Wiemy, że rak jąder jest najczęściej spotykanym rakiem u młodych mężczyzn, dlatego warto badać się raz w miesiącu minimum. Jeżeli zauważymy jakieś zmiany, warto udać się do urologa. Natomiast tak samo wygląda to, jeśli chodzi o piersi i pokazujemy, jak to robić.
Jesteśmy studentkami dietetyki trzeciego roku i wykonujemy analizę składu ciała i poszczególnych jej aspektów. Między innymi badamy poziom tkanki tłuszczowej i zawartość mięśni szkieletowych, które nam pomagają ustalić indywidualne zalecenia żywieniowe. Taką stanowią pewne odniesienie do ustalania późniejszego planu dietetycznego.
Jesteśmy z organizacji studenckiej IFEMSA Poland i zajmujemy się tutaj badaniem ciśnienia tętniczego krwi razem z naszymi kolegami z English Division.
Akcja cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. No, mamy tutaj pacjentów, no i zainteresowanych w różnym wieku. Chociaż jestem też bardzo zdziwiony, bo dużo osób nam odmawia takich mówiąc, że jest pielęgniarką czy lekarzem, tak? I te wymówki też mi bardzo śmieszą niektórych ludzi, ale powiem, że nie narzekamy z pracą i z ilością tutaj osób, nie? Którzy nas odwiedzają. Także jesteśmy zadowoleni.
Na razie jest pozytywnie u mnie, ale jak jestem u lekarza, to wychodzi trochę inne te pomiary są. Nie wiem, to chyba jest jakiś stres na biały fartuch. A tak ogólnie, no to się przydaje, że takie są akcje, no to można czasami czemuś zapobiec wcześniej.
Jest super. Przeczytałam o tej akcji w internecie z tym, że trudno mi było znaleźć tutaj. Jakoś przeszłam raz, drugi raz i już prawie że zwątpiłam. Każde stoisko jest bardzo ciekawe. Poznałam tu bardzo dużo ciekawych przyszłych adeptów ratownictwa medycznego, medycyny. Zdaje się, że tam byli farmacji, tu z kolei stomatologii, więc każde stoisko jest bardzo ciekawe, interesujące. Nie zobaczyłam stoisk dla dzieci, ponieważ akurat już mam wnuki, tutaj przy mnie nie ma. A ta akcja, z tego co wiem, to była skierowana z okazji Dnia Dziadka i Babci. Tak przynajmniej ja wyczytałam w ogłoszeniu. No podziwiam młodych ludzi, że tyle czasu poświęcają wolnego w sobotę, zamiast gdzieś iść, bawić się, czy spędzać inaczej czas, to tu siedzą i udzielają bardzo wyczerpujących informacji. I bardzo tak, bardzo serdecznie podchodzą. Nie spotkałam tu osoby, które by były po pierwsze Nieżyczliwy, po drugie jakieś... To wszystko bardzo mili ludzie. Podoba mi się jeszcze jedno, co się nowego dowiedziałam, że na medycynie jest wydział w języku angielskim, czego jakoś mi umknęło, tu państwo z Indii, i że jest ratownictwo medyczne bardziej doceniane niż dotychczas, że jest więcej na ratownictwie medycznym. Bardzo mi się podobało, także wszystkiego najlepszego wszystkim przyszłym pracownikom służby zdrowia. Tu zbadałam raka piersi, jak to wygląda. Tutaj również raka jąder. Też wszyscy myślą, że to mężczyźni badają, a tak naprawdę nie oszukujmy się, będąc w związku małżeńskim, my też dotykamy tych intymnych części ciała. Tutaj umówiłam się na usunięcie kamienia pani mi przychodni uniwersyteckiej stomatologicznej. Ja tam już byłam, ale jakoś tak zaniedbałam ostatnio przez rok. Dla dzieci widzę fajne stanowiska. Więc naprawdę akcja godna polecenia. Specjalnie przyjechałam tutaj, żeby tu to być, tu zobaczyć, co się dzieje.
Jestem Judyta.
I jak ci się podoba?
Super.